Wszyscy gotowi. No, babcia.
Co za zdziwienie jakieś.
Co to się dzieje?
Popatrz, tu jest. Popatrz, co tu jest. Dmuchaj. 100 lat,
100 lat, niech żyje, żyje nam.
Trzeba dmuchać.
Babcia jest tam bliżej.
100 lat, 100 lat,
Niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
Dmuchamy. Niech żyje nam.
Jeee, brawo!
Może mały się mu uda zdmuchnąć.
Może mały się uda zdmuchnąć.
Tu masz jeszcze jednego.
Ale to nikt nie zauważyłeś, co ty dmuchnąłeś.
Wcale.
Łukasz.
No, dmuchaj.
Obciągnij bluzeczkę.
No.
Dmuchamy. Dmuchaj. Misio, dmuchaj. Misieczko, dmuchaj.
No.
A, nie wiadomo, co to zrobić, no nie wiadomo.
Nie,
O nie, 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 paluszkiem, nie.
Dobra.
Już, poszło,
Nie.
Nie ma
gotowe jest.
Tu jest króliczek.
Króliczek, tutaj jest króliczek.
Co to było?
Dobra, chodź.
Co to się stało?
Chodź, króliczku, możesz sobie zjeść.
No.
Chodź, będziemy jeść.
Co się to działo? Hmm?
Chodź, zjesz sobie torcik. Chodź. Swojego króliczka zjesz?
Króliczku,
No.